Dowiedz się, jak możesz pominąć dodawanie konta Microsoft podczas instalacji systemu Windows 10. Przejdź przez instalację, aż zostanie wyświetlony ekran dodawania konta Microsoft. Jako adres e-mail wpisz no@thankyou.com i naciśnij na Dalej. Jako hasło wpisz cokolwiek chcesz i przejdź dalej. Jeśli zostanie wyświetlony błąd, naciśnij na Dalej. Gotowe. Teraz możesz skonfigurować konto lokalne. To już wszystko. Do usłyszenia wkrótce.